Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, co sprawia, że seriale medyczne tak mocno przyciągają uwagę widzów? Ich nieustająca popularność, a także wciągające fabuły i złożone postaci sprawiają, że nie można oderwać od nich wzroku. W ostatnich miesiącach na platformie Netflix zadebiutował hiszpański serial pod tytułem Bez tchu, który zdobył ogromną popularność i przyciągnął przed ekrany rzesze widzów. Pierwszy sezon tej produkcji miał premierę w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i od razu znalazł się na szczycie listy najczęściej oglądanych tytułów w Polsce. Warto podkreślić, że od momentu debiutu serial stał się niekwestionowanym hitem. Oczekiwania związane z nadchodzącym drugim sezonem są ogromne, a wiele osób już czeka z niecierpliwością na nowe odcinki. Dla fanów z quizową duszą przygotowano również wyzwanie w postaci filmowego quizu, w którym można sprawdzić swoją wiedzę na temat tego fascynującego serialu. Jeśli uda wam się zdobyć pełne sto punktów, będziecie mogli bez wątpliwości uznać się za prawdziwych mistrzów. Na czym tak naprawdę koncentruje się fabuła Bez tchu? Odpowiedzi znajdują się w najnowszych odcinkach, które ujawniają różne aspekty złożonej historii. Serial powstał z inicjatywy twórców znanego Szkoły dla elity, a jego akcja toczy się w hiszpańskim szpitalu, który przeszedł proces prywatyzacji. Zmiany te nie tylko wpłynęły na personel medyczny, ale również na zasady działania instytucji, stawiając przed pracownikami wyzwanie dostosowania się do nowych realiów. Interesującym punktem jest aspekt etyki lekarskiej, która w tej historii zdaje się tracić na znaczeniu. Lekarze zmuszeni są do działania w otoczeniu, w którym priorytetem stają się finanse, co prowadzi ich do licznych moralnych dylematów. To stawia ich w bardzo trudnych i niekomfortowych sytuacjach, które z pewnością skłonią widzów do przemyśleń na temat cen, jakie płaci się za życie ludzkie. Warto również zwrócić uwagę, że Bez tchu jest oryginalną produkcją Netflixa. Serial można znaleźć wyłącznie na tej platformie, która już teraz oferuje obydwa sezony do obejrzenia. Dla miłośników emocjonujących historii osadzonych w świecie medycyny, to propozycja, którą zdecydowanie warto poznać. Czy zastanawialiście się kiedyś, jak daleko posunięcie się w obliczu moralnych dylematów i wybiegających w przyszłość scenariuszy? Tematyka poruszana w serialu rodzi wiele pytań, które mogą dotyczyć nie tylko nas samych, ale także wartości, które powinny wyznaczać granice tego, co uznajemy za właściwe w medycynie. Jeśli macie przy sobie jakieś ciekawe historie związane z tematyką poruszaną w Bez tchu, a może jesteście świadkiem sytuacji, które zaskoczyły was w medycznym świecie, nie wahajcie się podzielić z nami swoimi spostrzeżeniami. Swoje uwagi możecie zgłaszać za pomocą czerwonego telefonu Radia Z. Czekamy na wasze niezwykłe doświadczenia.